Skoro omawiamy dzisiaj film, gdzie urocze zwierzątka śpiewają, to ja mam swoje urocze zwierzątko, które pokazuje wam swoją piękną pręgę na plecach, bo najwyraźniej tylko tyle jesteście dla niej warci. Zatem wracamy do hitu niespodziewanego, chociaż chyba trochę spodziewanego. 75 milionów wydano na produkcję filmu Sing, który zarobił ponad 630 baniek na całym świecie. Zatem nieuniknione było, że jeżeli Illuminati robi to, Illuminati, czyli te wstrętne rzeczy od minionków, to na pewno będzie sequel. I tak, dostaliśmy wreszcie sequel, gdzie mamy więcej aktorów, którzy śpiewają, więcej śpiewaków, którzy aktorzą i mamy więcej zwierzątek, większą stawkę. Wszystko jest w cudzysłowie większe. Czy jednak aby na pewno większe oznacza lepsze? Czy daliśmy się oszukać temu, że połączenie uroczych animacji, uroczych zwierzątek i śpiewania piosenek, które my znamy, sprawia, że nasz racjonalny mózg zostaje całkowicie wyłączony i choćby tam naprawdę najgorsza fabuła na świecie była, my i tak to kupimy. Za fabułę Sing, ale i Sing 2 odpowiada Garth Jennings, którego ja bardzo cenię chociażby za Autostopem przez Galaktykę albo Son of Rambow, czyli syn Rambo, taki fajny filmik malutki, niezależny z 2007 roku. A więc jest to, na pewno podchodziłem do filmu z bardzo pozytywnym nastawieniem. Jest to także film, który udało mi się obejrzeć w kinie w oryginale, jeżeli chodzi o pierwszą część, ponieważ wtedy jedno ze studiów naszych dystrybutorów polskich eksperymentowało i sprawdzało, czy aby na pewno nie opłaci się dać chociaż jednego seansu dziennie, gdzie będziemy mieli to w oryginale. I dali ten seans bodajże o godzinie 16 albo 17 w samym środku tygodnia, chyba 1 czy 2 dni w tygodniu to było tylko, i dziwili się, że nie było aż tak pełnych sal, chociaż tak czy siak ludzie, którzy poszli na taki film, to byli często studenci, pracownicy, którzy przyjechali tutaj z zagranicy i tak dalej. Więc oczywiście, że mimo tego, że moim zdaniem efekt był bardzo fajny, no to nikogo to naprawdę, nikogo to nie obchodziło i drugą część dostaliśmy tylko z dubbingiem.
Gunter inicjuje nową jakość. Pip, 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 pip.
W drugiej części wracają wszystkie postacie, które kochamy. Wraca nasz koala, który w pierwszej założył, czy też właściwie udało mu się uratować teatr muzyczny. W jaki sposób to trochę szemrane i ta cała ekipa tak zwanych no-name'ów, która wzięła udział w konkursie, żeby wygrać pieniądze, tak naprawdę wygrała sławę i wygrała szacunek dla samych siebie jako świetni aktorzy, śpiewacy, tancerze. I oni dalej walczą, ten mały teatr przyciąga mnóstwo ludzi, ale Nie udaje im się przebić do Hollywoodu. I wreszcie pojawia się jedna osoba, która mogłaby ich wywindować. Niestety nie ocenia ich najlepiej, więc ten sam nasz Buster Moon, czyli nasz koala, mówi: dobra, to na siłę jedziemy do czegoś, co jest odpowiednikiem Las Vegas. Tam przedstawimy się największemu producentowi musicali, który robi musicale w hotelach w Las Vegas i my musimy wygrać. I oczywiście poprzez troszeczkę manipulowanie on mówi: nie, ja mam kontakt z takim starym muzykiem, jak już wszyscy wiecie, z Bono, z U2, czyli z takim wielkim lwem, ja go zaciągnę na seans. I przez cały film zastanawiamy się, czy uda mu się zaciągnąć na seans, co z naszymi aktorami z malutkiego miasteczka, czy uda im się być aktorami i śpiewakami z wielkiego Los Angeles, czy z wielkiego Las Vegas i oczywiście czy nasz Buster Moon zrealizuje swoje kolejne marzenie, żeby jak już odtworzył Teatr 1, no to teraz odtworzy wielgachny sukces, który wyraźnie jest mu pisany, ponieważ im bardziej oszukujesz i kłamiesz, tym więcej ci się należy. To jest chyba lekcja tego filmu. Tym, czym urzekła mnie pierwsza część tego filmu, była umiejętność balansowania pomiędzy tym, że wrzucam 20 piosenek, które śpiewają znane głosy Scarlett Johansson, Reese Witherspoon, Seth MacFarlane, Taron Egerton. To z jednej strony oni sobie pięknie śpiewają, Eltona Johna śpiewają Franka Sinatrę, ale z drugiej strony zostawiamy chociaż odrobinkę czasu na takie arki naszych bohaterów, bym ja nie tylko czekał na puste jednostki, które się przesuwają z miejsca na miejsce, aż ładnie zaśpiewają, ale zobaczył, że czegoś się nauczyli. Czyli mieliśmy naszego Johnny'ego, który musiał się nauczyć tego, że no, warto postawić na swoje i nie musi robić tego, co tata od niego wymaga. I dostaliśmy kilka scen, żeby to rozbudować. Ale dostaliśmy Minę, która się niezwykle wstydziła śpiewać i wreszcie troszeczkę sama siebie zaakceptowała. Dostaliśmy naszą kurę domową graną przez Reese Witherspoon ze świetnym głosem, naprawdę świetnie śpiewającą, która przepięknie pokazuje, że nie jest tylko kurą domową, która ma milion <laughs> małych dzieciaków, ale także cudowną diwą. Więc te elementy dla mnie sprawiły, że skok na kasę, jakim jest zawsze zrobienie jednego wielkiego odcinku szansy na sukces, zadziałało i wzruszyło kilka razy. Ja po dziś dzień wracam sobie do kilku scen, szczególnie Johnny'ego, gdy on śpiewa swoje piosenki, szczególnie gdy śpiewa i jego ojciec wydostaje się z więzienia, żeby przeprosić go w pewnym sensie. Bo to działa na poziomie emocjonalnym. Tutaj niestety zastanawiamy się, jakie nowe problemy możemy stworzyć naszym bohaterom, bo trzeba dać im nowe arki, skoro wyruszamy do wielkiego miasta. I teoretycznie Johnny'ego arkiem jest to, że nie słucha się jednego nauczyciela, bo ten nie wierzy w niego, a drugi nauczyciel w niego wierzy. W porównaniu do tego ojciec narzuca mi jedną ścieżkę życia i chce się zbuntować z ojcem. Widzicie, stawka jest całkiem inna. Nagle nasza Rosita Nagle boisz się wysokości? Ja rozumiem, to jest taki strach przed wielkim wystąpieniem, co nie działa tu w ogóle niestety, bo nie mamy wyjaśnionego. Mamy dziewczynę, która odzyskała ogromną wiarę w siebie, pewną asertywność, pełną po prostu jest taką, naprawdę jest bombą atomową na ekranie, czy też na scenie i tutaj nagle ona, ojeju, boję się skoczyć, nagle mam lęk wysokości, przedtem go nie miałam i my nie kupujemy tego w ogóle, to jest zrobione tylko po to, aha, to teraz to odhaczymy i tak dalej. Te problemy, które dostają nasi bohaterowie, których polubiliśmy i których ja bardzo lubię po pierwszym filmie, bardzo, ale naprawdę bardzo nie są wiarygodne. One są tylko po to, żebyśmy fabularnie mieli, aha, jest problem, pokonałem problem, jest problem, pokonałem problem. Oszukiwał mnie Moon, o, pokonałem problem. Największym i dla mnie najgorszym tego przykładem jest to, że dostajemy tu nowe postacie. Oczywiście, że musimy dostać nowe postacie, w tym między innymi właśnie lwa wielkiego, pięknego rockmana, który od wielu lat nie gra, to w zwiastunach było pokazywane, granego przez Bono. I on ma oczywiście, dlaczego nie gram, jest tutaj pewna tragedia i czy co sprawi, że zacznę grać. I tutaj naprawdę moment, w którym on teoretycznie zmienia zdanie, czy też to dojście do tej zmiany zdania jest tak po łebkach potraktowane, tak na poziomie emocjonalnym źle potraktowane, że ktoś broniąc powie, okej, my nie potrzebujemy tu wyjaśnienia, my nie potrzebujemy niczego, on po prostu zobaczył, a ja się wtedy pytam, przez 15 lat nikogo innego nie zobaczył robiącego to, co robi ta osoba, nie wierzę w to. Brakuje nam chociażby pół dialogu, chociażby metafory, czegokolwiek, co by nam pomogło zobaczyć jego także drogę. Ze względu na to nam brakuje, ponieważ musimy zrobić więcej slapsticku, więcej ganiania się, więcej śmiesznych postaci, które będą się wydurniać. Musimy dać więcej gwiazd, bo wiecie, w sequelu musi być więcej. Więc dostajemy Erika Andre jako gwiazdę, który jest trochę popieprzonym, zarozumiałym bykiem i śpiewa. Dostajemy Nosacza, który jest wstrętnym nauczycielem i on też musi mieć swoją drogę i swój ark. I gdy dostajesz tym i tym i ciągle naprawdę napierdziela w ciebie to, no to w pewnym momencie zdajesz sobie sprawę, że tak jak w pierwszym filmie udało się balansować na granicy pomiędzy tylko i wyłącznie tak zwanymi gimmickami, czyli oszukiwaniem nas żartami, slapstickiem i piosenkami, ale wciąż zachowaliśmy emocjonalny środek historii, mimo tego, że było to pochwała po prostu oszusta Bustera Moona, który bądź co bądź oszukiwał ludzi, którzy nie mają pieniędzy, a na końcu nie zapłacił im złotówki, więc oni napracowali się, a on nie zostali za to nic za swoją pracę. Nieistotne, nie chcę na ten temat wchodzić, tu jest jeszcze gorzej moim zdaniem. Tak tutaj ten balans został strasznie zachwiany i ze względu na to, że tego jest tak dużo i chcemy zrobić tego jeszcze więcej, to na przykład, gdy dostajemy motywację jakiejś postaci, mamy taką jedną z postaci, którą nagle poznajemy i ona zaczyna mówić, że ja czegoś tam nie robię, gdy mówią mi to pewni... Ktoś tam mi mówi. I dosłownie po sekundzie ona robi dokładnie to, bo jej mówi to ktoś. I tak...
Co, ale gdzie jest jakakolwiek twoja droga? Co ty robisz w tym filmie? I na przykład ona w tym filmie nie robi nic. Ona po prostu ładnie śpiewa, ładnie wygląda i jest przy. Teoretycznie ma ważną rolę, żeby kogoś przekonać, tyle że to przekonanie, jako że nie zostało dobrze wykonane, to nie rozumiemy w ogóle, jaka miałaby być jej rola. Tu można byłoby podłożyć kogokolwiek innego, kto sobie ładnie zaśpiewa, czy też ładnie pomruczy.
Dlatego nigdy nie sięgniesz gwiazd, Johnny.
To nie jest zła animacja, żeby nie było. To nie jest najgorsza animacja z tych rzeczy. Slapstick momentami jest wręcz perfekcyjny. Umiejętność zabawy właśnie dynamiką, kolorkami, tymi dziwnymi rozmiarami. To wciąż działa. Ten film to nie jest film, który nie poświęcił uwagi, że przy budowie sceny i na przykład rozpadania się elementów, że nie skupimy na to uwagę. On skupia uwagę w cholerę, więc nie powiem, żeby nie był zrobiony porządnie. Ale w momencie, w którym zapomnisz już, skończy się film, zapomniałeś piosenki i tylko chcesz sobie przejść tą drogę, to nie czujesz tego związku z jakimkolwiek z tych bohaterów. Bo tak naprawdę, chociażby jedna z postaci, która w pewnym momencie traci wielką rolę, czy ona ją zyskuje, ponieważ coś zrobiła? Nie. To gdzie jest ten element jej drogi? Znowu, jej drogi nie ma. Czy to znaczy, że będzie się źle bawił w kinie? Bo tutaj jest bardzo ważne rozróżnienie. Moim zdaniem nie. Ja podczas seansu bawiłem się naprawdę całkiem nieźle, ale ten mózg nie pozwalał mi bawić się lepiej, ponieważ widziałem, ok, tu idziemy na skróty, tu idziemy na skróty, tu idziemy na skróty. Plus, dla mnie piosenki w pierwszym filmie, które działały na poziomie bardzo uniwersalnym, ponieważ Frank Sinatra jednak nawet my z bloku wschodniego go znamy. Na przykład mamy w nowym filmie, mamy BTS-a. Ja już o tym nie wiedziałem, dopiero w napisach przeczytałem, że BTS. Ja wiem, jestem starym dziadem, ale mamy nastawienie na o, puścimy nowsze piosenki. Oczywiście są piosenki U2, super, że są piosenki U2, ale nowsze piosenki damy. I te nowsze hity nie mają tego elementu, że uderzam w nostalgię. Wiecie co, ten element ja będę nazwał kazusem Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody jako film dawało nam takie utwory, które tak bardzo kochamy, że nieważne jakie gówno widzieliśmy na ekranie i jak fabularnie ten film jest zły, to i tak kochaliśmy ten film. I podobnie Sing używał tych filmów, które emocjonalnie nas trzymają. Jak ja słucham I'm Still Standing, ja uwielbiam ten utwór. Uwielbiam go, nieważne właściwie, nie znam sytuacji, gdzie ten utwór nie działa na mnie emocjonalnie. A tutaj są piosenki, które na mnie, no są, śpiewają ładnie, <laughs> haha, tańczą. I tyle. Więc skoro nie ma tego efektu, przynajmniej dla mnie, w większości utworów, no to nie ma tego zakorzenienia, nie ma tej pomocy, nie ma tej mocy, którą chciałbym, żeby taki film idealnie zadziałał. Na sam koniec, jeszcze jedna rzecz, Mała uwaga, może mieliście to samo. Słucham sobie, słucham sobie Bono, jak mówi, jak gada, coś tam. I ten Bono potem zaczyna śpiewać. I zaczyna śpiewać piosenkę, którą oczywiście wszyscy znamy, którzy słuchali U2. I słucham jego głosu i mówię, to nie brzmi mi jak Bono. Nie wiem, czy mieliście tak samo. Nie wiem, czy to jest ilość produkcji, którą napierdzielali, żeby po prostu przykryć głosy, ale w tej części gorzej mi się słuchało naszych głosów. W pierwszej mieliśmy chociażby właśnie I Did It My Way Setha MacFarlane'a, który śpiewa prawie a cappella, można powiedzieć, i słyszysz to, i słyszysz ten moc. Mieliśmy I'm Still Standing i naprawdę ta producenckość, która czasem przykrywa słaby głos, była tak trochę wyciszona. Ja tutaj czułem, że te piosenki były, to się kiedyś tak mówi, overproduced, za dużo efektów, za dużo dźwięków, za dużo chórków, za dużo muzyki, tak jakbyś był na koncercie, gdzie już nie słyszysz aż tak piosenkarza, tylko słyszysz cały zespół i to wszystko. Może to jest tylko moje wrażenie, tutaj czekam na wasze zdanie, ale zdecydowanie jestem zawiedziony filmem, mimo tego, że podczas samego seansu bawiłem się naprawdę nieźle. Czy to dlatego, że jedynka wciąż jest w moim sercu, mimo tych sztuczek, które robi? Czy to dlatego, że bohaterowie prowadzeni są w tak nienormalny i żenujący sposób? Czy to dlatego, że zakończenie jest tak bardzo naciągane, że aż boli i nie mamy żadnego wyjaśnienia, dlaczego postacie robią to, co robią? Żadnego. W dodatku jeszcze, jak w pierwszym filmie mieliśmy ten element, że występowanie i występowanie przed publiką nie jest po to, żeby robić hajs. Ja mogę żyć w swoim świecie, mogę żyć w moim mieście, mogę mieć, to jest malutkie miasteczko, mogę po prostu mieć mój sklepik z ponczusiami i ja być szczęśliwy. Tak tutaj mamy wyraźnie, szczęście jest tylko w Las Vegas, Los Angeles, tam są pieniądze, słowo, diamenty. Sorry, ja nie kupuję tego przesłania, ja nie kupuję sposobu poprowadzenia tego przesłania, a gdy jeszcze w dodatku właściwie przez cały czas idziemy w stronę tego, że te osoby, które najbardziej nas wyzyskują i które najbardziej oszukują, najwięcej na nas zarobią, to tym bardziej ciężko mi pogodzić się z filmem, który coś takiego robi. Zatem, czy będziesz się bawił dobrze w kinie? Moim zdaniem tak. Czy powinieneś zastanowić się i pomachać troszeczkę palcem po seansie, zarówno producentom, jak i wszystkim? Też mi się tak wydaje. Czy większość z was będzie miało problemy ze mną, <laughs> że zbyt ostro oceniam film? Mam dziwne przeczucie, że tak, ponieważ już się zderzyłem z kilkoma osobami, które mówią dosłownie, właściwie całe ich uwagi mogę sprowadzić tylko do czepiasz się. I bardzo może, że tak jest. Czepiam się, ale taki już jestem, <laughs> więc akurat w tym przypadku mogę być pan Maruda, który przyszedł i zepsuł nam radość. Dziękuję wam, czekam na wasze zdanie, co wy o Singu 2 sądzicie. Posłuchacie, pooglądacie, czy jaraliście się, czy śpiewaliście razem i czy te piosenki zostały z wami po seansie, tak jak po jedynce. Ja jestem kilka dni po seansie i ja już nie pamiętam żadnego wykonu z tego filmu, wciąż pamiętam wykony z jedynki. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, widzimy się następnym razem oczywiście na Brodach z Kosmosu. Jeżeli podobał się wam ten materiał, no to co? Subskrybujcie, wpadajcie na Facebooka, na Instagrama, mamy na, Boże, na Discordzie mamy, nawet czasem tam się pojawiam, chociaż wiecie, jestem, pamiętajcie, jestem taki stary dziad, że już nawet włosów nie mam, więc mogę nie rozumieć internetów, ale wpadam, czasem coś napiszę, więc budujmy naszą małą brodatą społeczność, trzymajcie się i widzimy się następnym razem tutaj, na Brodach z Kosmosu. Na razie!